Yeah. Dwie strony tej samej drogi. Serce kontra rozum. Rozum mówi: odejdź, to nie ma sensu. Serce krzyczy: zostań, bo czujesz więcej. Stoję na granicy między wczoraj a dziś. Każda decyzja waży więcej niż myśl. Znam konsekwencje, liczę każdy błąd, ale gdy dzwonisz, gubię cały rozsądek. Uczę się życia na własnych ranach, bo łatwiej kochać niż chłodno planować. Wiem, co powinienem zrobić teraz, ale to, co czuję, znowu mnie wybiera. Serce kontra rozum, kto dziś wygra? Jedno chce prawdy, drugie chce wyjścia. Gdy wszystko mówi nie, ja słyszę tak, bo serce bije głośniej niż strach. Serce kontra rozum, wieczna gra między tym, co czuję, a tym, co gram. Jeśli zapytasz, czemu tu trwam, bo serce nie zna planów, rozum zna strach. Rozum liczy kroki, serce biegnie w ogień. Jedno chce spokoju, drugie chce płonąć. Zbyt wiele razy ufałem głowie i gubiłem to, co było jedynym domem. Nie jestem święty, nie jestem pewny, ale uczucia są bardziej bezczelne. Każda noc to rozmowa bez słów między tym, kim jestem, a kim być znów. Może kiedyś nauczę się balansu, ale dziś wybieram prawdę, nie dystans. Serce kontra rozum, kto dziś wygra? Jedno chce prawdy, drugie chce wyjścia. Gdy wszystko mówi nie, ja słyszę tak, bo serce bije głośniej niż strach. Serce kontra rozum, wieczny wiatr między tym, co czuję, a tym, co mam. Jeśli zapytasz, czemu tu trwam, bo serce nie zna planów, rozum zna strach. Jeśli mam przegrać, to po swojemu. Nie chcę już żyć według cudzego schematu, bo czasem to, co boli najbardziej, jest tym, co daje nam sens naprawdę. Serce kontra rozum, ostatni ruch. Niech wygra to, co daje mi puls. Jeśli mam upaść, to w prawdzie dziś, bo lepiej czuć za bardzo, niż nie czuć nic. Yeah. Serce kontra rozum.